Wielka kolonizacja stanowiła jedno z najbardziej znaczących zjawisk w dziejach starożytnej Hellady, a jej skutki w sposób trwały ukształtowały oblicze świata antycznego. Przyczyny tego procesu były wielorakie. Do najważniejszych należało przeludnienie oraz brak ziemi nadającej się pod uprawę na obszarze Grecji. Istotnym czynnikiem była także potrzeba pozyskiwania surowców naturalnych, takich jak miedź, cyna czy drewno. Nie można pominąć rosnącego znaczenia wymiany handlowej, która stymulowała rozwój kontaktów z odległymi regionami basenu Morza Śródziemnego. Skutki kolonizacji były niezwykle rozległe. Przede wszystkim doprowadziła ona do ostatecznego ukształtowania się formy miasta-państwa, czyli polis. W jej wyniku wykształciły się także nowe klasy społeczne. Szczególnego znaczenia nabrało rzemiosło, a wraz z nim zwiększył się udział i znaczenie rzemieślników w strukturze społecznej. Nastąpił rozwój niewolnictwa, a także intensyfikacja produkcji rzemieślniczej w Grecji właściwej, która dzięki nowym koloniom zyskała rynki zbytu dla swoich wyrobów. Grecy uzyskali również dostęp do licznych i zróżnicowanych surowców, między innymi do zboża, ryb, skór, rud metali. Rozwinął się handel morski, a w konsekwencji nastąpiło udoskonalenie technik żeglowania oraz budowa większych statków. Kolonizacja przyczyniła się również do powstania rynku towarowego, a w jego ramach do pojawienia się pieniądza kruszcowego. Kierunki kolonizacji były szeroko zakrojone. Pierwsza grecka kolonia, Kaim, powstała na Półwyspie Apenińskim, w Zatoce Neapolitańskiej, w roku siedemset pięćdziesiątym siódmym przed naszą erą i dostarczała Grekom żelaza oraz miedzi z Italii. W ósmych wiekach przed naszą erą powstawały kolonie na południowych wybrzeżach Półwyspu Apenińskiego i na Sycylii, między innymi Neapol, Tarent oraz Syrakuzy. Obszary te określano mianem Wielkiej Grecji. W siódmym i szóstym wieku przed naszą erą Grecy skolonizowali północne wybrzeża Morza Egejskiego oraz Morza Marmara. Dzięki temu Morze Egejskie stało się wewnętrznym Morzem Greckim, a Helleni uzyskali kontrolę nad cieśninami czarnomorskimi, Bosforem i Dardanelami. Region ten dostarczał między innymi drewna i smoły. W szóstym wieku przed naszą erą Grecy docierali także na wybrzeża Morza Czarnego, skąd sprowadzali cynę, srebro i żelazo. W nieco mniejszym stopniu kolonizacja objęła obszary dzisiejszej Francji. Przykładem jest Messalia, czyli współczesna Marsylia, dostarczająca cyny. W Afryce natomiast kolonie ograniczyły się do wybrzeża libijskiego, gdzie w roku sześćset trzydziestym drugim przed naszą erą powstała Kyrene, dziś znana jako Cyrenajka.